Prosimy.
Nie.
Mary Beats?
Sadek.
Dobra, obejrzymy, ale najpierw zobaczymy to. Nowa kolekcja! Dobra, to jakiś scam. Czekajcie na ciuchy Ksaja, widzowie. O Jezu, ale giga scam.
Od ludzi, ale ostatnio odwiedzając młodszego brata Davida Dobrika, dosłownie doprowadził na swoich filmach,
Kolekcja? Czyja to kolekcja?
Jakiegoś...
dostaje przeróżne
O, Mr. Beast, Pogu.
reakcje od ludzi, ale ostatnio odwiedzając młodszego brata Davida Dobrika, dosłownie doprowadził go do łez. Dodatkowo zerkniemy na ostatnią potyczkę Unboxalla z Wardęgą i Boxdelem.
Ty, a ten unboxer jakiś śmieszny, ja nie wiem.
OnlyFans zakazuje nagości
<laughs> Dziwnie się pruje.
No, tak się zaczął pruć, jakieś kurwa wiadro do studni wrzucił, rybkę wyłowił, mówi: o, drama.
i zagraniczne influencerki straciły swoją pracę.
Chuj wie, o co tam chodziło.
Mam update co do wypadku Bedoesa.
Dobra, przecież ten Unboxall po prostu jest nikim, nie?
Zerkniemy na
I chce się ten. Wiesz co chodzi.
No ta no. Dzięki za 100 bitsów.
Obczaj 3 ostatnie
Ja jestem
Albo...
Instastory Roberta
nikim, ty kurwa nie wiesz, kim ja jestem i gdzie ja
podwyżkę kryptopunków i zbudzonych
RS77 XDD.
kurwa swoje korzenie zapuściłem już w polskim internecie i w polskim kurwa świecie przestępczym.
szympansów. TikToker kradnie
A kto ci napisał, że jesteś nikim?
Unboxall to powinien filmik usunąć z Tentacionem na kanale.
A kto ci napisał, że jesteś nikim?
Z nowym Ksajem filmik usunąć?
Tak.
No jak to tak?
Gwiazdą Twitcha.
<laughs> Z rekordzistą?
<laughs>
Z nowym królem.
Jak już mamy już dwóch rekordzistów na tym Discordzie.
<laughs>
dziewczyny Logana Paula.
Wystarczy na Ksaja czekać i rekordzik tak o wpada do kieszonki.
Ty to moja przerwa trwa dłużej niż kariera kurwa XXXTentaciona.
Rezi odpala ze swoją ekipą wielki projekt. Streamer Twitcha tak się wkurzył na grę, że aż zemdlał.
<laughs> Bez kitu, kurwa! U niego ile to było?
Pojebane, co?
40 dni? 50?
Ludzie zarzucają byłej Friza hipokryzję, a na koniec MrBeast szykuje jakiś kompletnie chory film.
Co? Co? Over a million dollars, 12 days of filming?
Wealth.
70 SD cards went
Czy
4 Godpad wysłał
into upcoming video.
Chory film.
ZU5. Pozdrawiam cieplutko.
Pozdro!
Tutaj macie reporterów dzisiejszego odcinka i linki do nich znajdziecie w opisie. Jak już pewnie wiecie po początku tego odcinka, nowy drop filozofii jest
Konop News, masny.
Oj!
dostępny na konopski.pl, więc zapraszam serdecznie.
Gramy w hokeja?
O.
Rzeczy są świetnie wykonane, pierwszy raz w
To zara, mogę zagrać.
No.
kolekcji pojawiły się hafty, więc wbijajcie na stronkę, nawet sobie
Jakiego hokeja, jak my nie będziemy grać w hokeja?
Nie, proszę, nie bal 3D, Mr.
obczajcie, jak to wszystko wygląda. Przy
Beats.
A będziesz tłumaczył, co mówi?
Tak.
zamawianiu koniecznie zerknijcie na tabelę rozmiarów, żeby się upewnić, czy dany rozmiar na pewno was fituje, więc te 2 miesiące to dosyć długo, jak tam właściwie tylko felgi zostały starte.
No to git.
Najwidoczniej w tym serwisie Range Rovera no niezbyt się śpieszą, ale za to
Dasz streamka?
A, wyłączył się, przepraszam.
pośpieszyć się muszą zagraniczne
No.
A ja kiedy potrenujemy te gierki na derby w końcu?
influencerki, które dotychczas utrzymywały się z OnlyFans, ponieważ platforma
Ale zaraz, my chcemy trenować gierki na ten?
Top 1 Tryhard Pogs wysłał ZU5. Dobra
Żeby na pewno...
No, żeby ogarnąć chociaż zasady, no tak.
gruby, nie ma co, trzeba rekord Psajo pobić. Odpalaj tego Warhammera z Lukim, bo mnie pojebie.
Jutro zaczynamy. Na streamie macie wszyscy być, u mnie.
Aha.
Wszyscy, czy jak?
Kogo jutro nie będzie?
Przecież mnie jutro nie będzie, bo jadę, kurwa.
Jak kurwa jedziesz?
No do Warszawy jadę z sucharem przecież.
Przeprowadzę już.
Przeprowadzam się jutro już przecież, kurwa.
A o której będziesz w Warszawie?
Nie wiem, on przyjeżdża na 14 niby.
Internetu
To będę jakoś na 18, 17.
No to przecież stream bez ciebie kurwa sensu nie ma.
Ale on nie ma komputera przecież.
No to w poniedziałek dopiero.
Ja nie będę miał- Ale ja nie będę miał neta nawet w poniedziałek jeszcze. Bo Monter przychodzi we wtorek.
No to...
No to we wtorek stream.
Dobra, ja posadzę Lukiego u nas i będzie
No to Suchara będzie grał.
O, na kompie Suchara, bez kitu.
A, na Suchara.
Żeby zmierzyć od zero.
Nie no, kurwa.
Weź swoją myszkę, klawiaturę i co?
Mam dotykać kurwa sprzętu jego?
No nie no, swoje wiesz.
Ogłosiłam, że od października zablokuję możliwość
Czekaj, syfa dostanę.
Co? OnlyFans zakaże treści?
No właśnie, no. Chciałem powiedzieć wam, że banują tych
No, 18 plus, nie będzie.
Tysiące użytkowników płaczą.
tysiące, miliony.
Miliony.
Cały świat płacze.
Co?
Banują porno na tym OnlyFansie.
Nie wiedzieliście? LOL.
Ale normiki kurwa nie wiedzieli.
zacofani.
Ej, ale wiecie co, wiecie, że teraz jest...
Nie wiedzieli.
Ja o tym wiedziałem, przeczytałem to chyba... Nie wiem kiedy, wczoraj?
A, wiedziałeś o tym.
To nie będę mógł obejrzeć nagich fotek mojej ulubionej influencerki?
Wczoraj to wyszło.
No, kurwa, pobierajcie co możecie.
No nie wiem, no będą inne strony, spokojnie no.
Ale to teraz kurwa tylko założyć stronę, gdzie to będzie dostępne. I to już jest chuj.
No, no co tam na OnlyFansie teraz będzie? Przecież tam kurwa same porno było.
No gówno jakieś dla lamusów, co kurwa płacą za nie porno.
Ogłosiłam, że od października zablokuję możliwość umieszczania jakichś rozbieranych albo seksualnych
A to jakoś pewnie ma wyjebane, tak to zarobi na nich tyle kasy, że...
Tylko pobierajcie, kurwa, co
zdjęć oraz filmów.
Aha!
macie.
Czekaj!
No, pobierajcie co możecie.
Jest zakazane chyba, że w formie sztuki. <laughs> Czyli nic nie znika, panowie.
Albo seksualnych zdjęć oraz filmów.
Powiem, że robienie pały przez jeden rok, no to była sztuka akurat.
Jak ktoś nie jest w temacie, to
No, o plus kurwa 10.
OnlyFans jest platformą, gdzie zwykle popularne zagraniczne influencerki slash celebrytki sprzedają miesięczny dostęp do swoich filmików oraz zdjęć z kategorii 18+.
Much have you made up until today?
4.2 million.
Ile zarobiłaś dzisiaj? 4,2 miliony dolara? Do dzisiaj pewnie.
<laughs> Spoko
18+.
Much have you made up until today?
dniówka.
Ta, do dzisiaj.
4.2 million.
Ja nie wiem, kto z tego zarządu OnlyFans wpadł na taki wspaniały pomysł. Raper Tyga, który miał tam jeden z większych profili, usunął już swoje konto i zapowiada zrobienie własnej konkurencyjnej platformy typu OnlyFans. Następnym naszym tematem będzie MrBeast, bo ostatnio tego pana dawno nie było u nas w newsach i Jimmy napisał to na Twitterze. Ponad $1 milion, 12 dni nagrywki i 700 kart SD poszło na mój nadchodzący filmik. Nie mogę się doczekać, aż go wrzucę. Milion dolarów to okej.
SD.
Zrobicie ranking osób, które według was mają największe influ na swego odbiorcę?
Co to jest?
Największe influ na odbiorcę.
W polskim internecie Imo Wardęga zdecydowanie pierwszy, a potem może być Nitro albo Xayoo. Okej, nie potrzebujemy już więcej twoich opinii na tym streamie.
No kur...
Luki.
Nie no, prankowałem.
Luki ma najwięcej.
Luki top 1.
<laughs> No.
Nawet mnie to nie dziwi, bo to jest w końcu MrBeast, ale kuźwa 700
To zarządza polskim internetem.
Gdyby nie Luki, to nawet nie pomyślał, żeby nasrać do tej reklamówki, nie?
takich kart SD to ja nie wiem, czy on tam nagrywał jakiś film pełnometrażowy, czy o co chodzi. I ktoś się go zapytał, czy on nagrywał w jakiejś jakości 12K
Właśnie, muszę posprzątać dzisiaj.
<laughs> Właśnie.
i Jimmy odpisał, że potrzebował do tego filmu między 20 a
<laughs>
Ja to trzeba wynieść wszystkie.
30 kamer, więc następny film Jimmy'ego to będzie na pewno jakiś tłusty materiał. A w dalszej części odcinka mam jeszcze jeden temat związany z MrBeastem, więc oglądajcie do końca.
Już muchy się zaczęły zlatywać.
A teraz cofniemy się na chwilkę do moich poprzednich newsów, bo pokazywałem
Nie da się wytrzymać z tymi owadami w pokoju.
I GTA.
wam tego streamera, który nagle dostał jakieś trudności z oddychaniem i musiał zakończyć streama. To dzisiaj mam gościa, który tak się wkurzył na grę, że dosłownie zemdlał, ale to sami oglądajcie.
Jak to kurwa tak się wkurzył na grę, że zemdlał?
A w co grał?
Call of Duty.
A pewnie siedział przy kompie 16 godzin, nic nie jadł i wstał, nie?
Rasta. Na niego Prusik dojechał wreszcie, się nie dziwię.
<laughs>
Ojej.
Wleciał tam na chłopa totalny knockout, ale teraz pogadajmy sobie o Loganie Paulu, ponieważ Logan jakiś czas temu był w związku z modelką, czyli
To widać, że pod publikę.
No, tak nie
Josie.
Zapisuję do siebie
układa.
Nagrał z nią dużo filmów na YouTube'a, ale kilka miesięcy temu się rozstali i do dzisiaj w sumie nie wiadomo dlaczego, ale Josie była ostatnio widziana na urodzinach TikTokera, czyli Bryce Halla, i podczas tych urodzin była Logana się z nim całowała.
scenariusz na wrzesień.
I temat został mocno podchwycony przez media, dużo ludzi zaczęło o tym gadać i w ostatnim vlogu Majka Logan się z tej całej sytuacji po prostu śmiał. No i w sumie to dobre podejście Logana, ale z drugiej strony widzieć po kilku miesiącach od rozstania swoją byłą z TikTokerem, który niedawno dostał mocny wpierdziel w oktagonie i cały internet się z niego śmiał.
No, niefajne zachowanie, ale...
To taki trochę disrespect, ale jak mówimy o byłych dziewczynach youtuberów, to wrócimy sobie jeszcze na chwilę do Kingi, czyli byłej Friza. Niedawno Kinga na swoim kanale mówiła, że czuła się jak maszynka do zarabiania pieniędzy, kiedy kanał Karola zaczął się rozpędzać i lecieć w górę. I Frizu często ją tam wrzucał na miniaturki, czy brał ją do nagrywek, ale ostatnio na jej kanale pojawił się film z taką miniaturką i działy się tam takie sceny.
Argentyńskie pośladki. Jest.
Dużo osób zaczęło pisać, że z jednej strony czuła się traktowana przedmiotowo, jak maszynka do zarabiania pieniędzy, ale tutaj nagle w jej filmach pojawiają się takie rzeczy. Ale trzeba wziąć pod uwagę, że teraz to jest jej kanał i nie robi czegoś na siłę, czy wbrew sobie, tak jak to było pewnie z występowaniem przedmiotowo, jak maszynka do zarabiania pieniędzy, ale tutaj nagle w jej filmach pojawiają się takie rzeczy. Ale trzeba wziąć pod uwagę, że teraz to jest jej kanał i nie robi czegoś na siłę, czy wbrew sobie, tak jak to było pewnie z występowaniem w filmach Friza. Moim zdaniem nie ma co się tutaj pruć, a następnym naszym tematem będzie Rezi, ponieważ Remek jest aktualnie w trakcie realizacji nowego, ciekawego projektu. I ostatnio byłem u Remka i nagrywaliśmy test gównianych produktów z Instagrama i powiedział mi trochę o tym, co oni tam planują.
O kurwa mać.
I w skrócie Rezi zabrał całą swoją ekipę Standera, czyli montażystów, operatorów, spakował ich do busów i pojechali do innego kraju, gdzie mają zrealizować ponad 20 filmów. Premiera projektu będzie 26 sierpnia, więc pewnie wtedy dowiemy się, gdzie chłopaki pojechali i jakie będą kręcić filmy. Wiadomo jeszcze, że projekt będzie kosztować Remka ponad 100 tysięcy, więc ja trzymam kciuki i czekamy, co to będzie. A jak mówimy o YouTubie, to niedawno wam mówiłem, o co chodzi w tych całych kryptopunkach. Jest to świeży projekt oparty na NFT i I w skrócie ludzie wydają
Ty on reklamuje te kryptopunki? To już ja kurwa z trzeci raz o tym słyszę u niego w odcinku.
tam chore sumy na obrazki ludzików.
A, chuj, to skam jakiś.
Do dzisiaj pojawiają się transakcje za setki tysięcy dolarów i ludzie dalej kupują te kryptopunki. A teraz powstała kopia tego projektu, tylko że zamiast punków mamy znudzone szympansy. Logan Paul zaczął to już promować u siebie na Twitterze i Instagramie, więc zobaczymy, czy szympansy zdobędą takie wielkie zainteresowanie. Ja będę was na bieżąco informował. A następnym naszym tematem będzie Unboxall versus Boxdel oraz Wardęga. Niedawno na pierwszej konferencji nowej gali Fame'u Wardęga wywołał Unboxall do pogawędki, bo oni generalnie mieli się ze sobą bić, ale finalnie nic z tego nie wyszło,
Kupilibyście małpkę, widzowie? Ty, ale dymy, już nie mogę się doczekać następnej gali Demons vs Mamon, kurwa, nie widziałem tego na pasku.
bo Paweł się wycofał z walki, więc Wardęga zaczął się go o to wypytywać
Zobaczyłbyś, Luki, taką walkę?
Ale oni się lubią, to bez sensu.
A, to nawet nie wiedziałem.
i jeszcze wspomniał, jaki ma w ogóle do niego problem.
Chodzi o to, że dałeś pewne warunki, ja je zaakceptowałem, a później dostałem informację, że ty się mimo wszystko wycofujesz. I to...
Jest to mimo wszystko ciężka decyzja, wolę zobaczyć, jak się zakończą obecne dramy i sprawy.
A wiesz w ogóle, co ja mam do ciebie? Czy
Ale jak ktoś ma walkę z Wardęgą i ta walka nie jest na takiej zasadzie, że mieli dramę czy coś, czyli na przykład Unboxall by miał dramę w sensie walkę z Wardęgą, to znaczy, że on PR-owo by mocno ucierpiał? Dlaczego? W sensie ja nie rozumiem. Czy nikt by nie wyzywał Unboxalla do tego, że ma walkę z Wardęgą?
nie jesteś tego świadomy?
Co to masz do mnie?
Tylko jakby coś odjebał.
Ułóżmy to tak, że pierwszego tygodnia zapraszasz mnie, ej Sylwek, może będziesz prowadził ze mną ten podcast, albo przyjdź jako gość, a za 2 tygodnie mówisz, ja to temu Wardędze nie ufam.
Zrobiłem pierwszy odcinek i podjąłem decyzję, że format wolę prowadzić lepiej sam.
Chodzi o to, że mi proponujesz wspólny program, a później mi zarzucasz, że mi nie ufasz. O to chodzi tutaj.
Ogólnie to ciekawą rzecz powiedział Mandzio, który jest w sumie kumplem Unboxalla i nawet niedawno byli na jakichś wakacjach, bo powodem odrzucenia tej walki, o którym Unboxall nigdzie nie mówił, była jego kontuzja.
Tam albo chyba bodajże, że podczas treningu, albo podczas imprezy wlazł szkło i chłop kuleje od 5 miesięcy i ma kontuzję. I uznał, że lepiej jest powiedzieć coś innego,
A, od szkła 5 miesięcy kuleje.
To nie wiem, to musiało się mu jakieś zakażenie giga wdać.
No nieźle musiał się wpierdolić tam.
Ale brzmi jak gówno.
aniżeli się przyznać, że ma kontuzję, ponieważ każdy go zje za to, że ma kontuzję.
Nogę mu ujebała.
Wysłałem głosówkę do Unboxalla i zapytałem się go, czy to, co powiedział Mandzio, jest prawdą, i Unboxall odpisał: nie lubię
Nie lubię Mandzia.
chronić się kontuzją, bo wiem, że wiele osób tak robi, dlatego nie chciałem o tym mówić publicznie. Ale prawdą jest, że negocjacje z Fame zbiegły mi się z kontuzją, której leczenie zajęło 2 tygodnie, a cała rehabilitacja ponad miesiąc. Między innymi dlatego mimo możliwości walki w K1 z Sylwestrem, Nie chciałem się tego podejmować. O kontuzji informowałem również na stories, gdy nie rozmawialiśmy jeszcze publicznie o walce. Potem Unbox wysłał mi parę jego starych storiesów ze szpitala, gdzie widać, że rzeczywiście miał coś z tą stopą. Nawet podesłał mi jakieś zalecenie lekarskie, więc to, co mówił Mandzio, jest prawdą. Kilka dni po tym, jak Unboxall wyszedł na konferencji Fame'u, wrzucił do siebie Insta Stories, jak mówi, że raczej po ostatniej akcji nie zawalczy dla Fame MMA i wspomniał coś o jego spinie z Wardęgą.
Wchodzi problem, bo nagle przychodzi Sylwester Druid Wardęga i mówi: a gdzie jest Unboxall? Się to
No to było powiedzieć, że masz kontuzję, no kurwa, ja nie rozumiem. Wardęga go spytał, czy będzie ta walka, czy nie będzie, a ten kurwa z mordą, kurwa jakiś zjebany, to gówno pierdolone, telenowela jebana.
Że ja nie wiem, czy ja chcę tą walkę podejmować.
No i to nagrali dzień wcześniej, to ustawione.
Idź tej studni zamajtał, co tam wymajtał Sylwester Wardęga? O, gruba ryba, drama sprzed roku, oto kto będzie prowadził. No i jest taka sytuacja.
Cześć,
ale oprócz tego na scenie jest jeszcze potężny
Co mówiłeś, Aki?
Że on w RP-ze tak gada śmiesznie.
No.
Włodarz aferkowy Boxdel, który robi z tego content na aferki.
Pierwszą osobą, która odpowiedziała na to stories, Który wrzucił na swój kanał film, a tutaj macie z niego urywki.
Any Primes, widzowie?
Musisz dopłynąć na Prime, a nie.
Przez to, że powiedziałem, że nie do końca dobrze wypadłeś na tej scenie.
Nie ma jeszcze bala 3D.
Powiedziałem tylko moje zdanie, które jest podobne do naprawdę większości ludzi, którzy pisali o tym, że no po prostu się mocno stresowałeś i nie do końca dobrze to wyszło. Ja ustawiałem w jakiś sposób to, żeby Sylwek wywołał na scenę, to od razu ci tłumaczę, że nie, Sylwek po prostu gdzieś tam w trakcie konferencji uderzył do czegoś, co jest związane z tobą.
Po filmie Boxdela Unboxall zrobił trochę poważniejszą odpowiedź, bo to jego takie śmieszkowe story zostało tak średnio odebrane, a tutaj macie z tego klip.
Po prostu bardzo nie spodobało mi się, że jak zostałem wyciągnięty na scenę, jakby to było jakieś poboczne wydarzenie na tej całej gali. Jesteśmy w trakcie negocjacji, a następnie dowiaduję się, że jestem w pierwszym wątku u ciebie na aferkach. Nagle dowiaduję się, że tak naprawdę wcale nie poruszasz tematów innych walk MMA. Jakby poczułem się dosyć mocno osaczony i chodzi o tą całą sprawę, o zaufanie, że raz ci ufam, raz nie ufam. Sylwek, ja po prostu czysto biznesowo jestem w stanie ci zaufać, możemy podpisać umowę o nieruchomości, możemy podpisać umowę o jakąś współpracę, nawet o jakąś spółkę, o cokolwiek, naprawdę o wszystko, aczkolwiek tak czysto prywatnie, ja tak mam do ciebie dystans i nie do końca ci ufam i tyle.
Na koniec tej sytuacji swoją odpowiedź nagrał Wardęga, przedstawiając swoją perspektywę i argumenty w kilku kwestiach.
Ja się zgodziłem, nie? Że niech będzie ten kickboxing i nagle mija tydzień i dostaję informację, że niby się zgodziłem, ale Unboxall jednak zmienił zdanie. W końcu ja nie wiedziałem, na czym stoję, więc dlatego go wywołałem na tej konferencji, czy będzie ta walka na tej trzynastce. <laughs> Ludzie mi wysyłają, że on chodzi, nagrywa jakieś story. To było ukartowane z Boxdelem, że ja go wywołam tego Unboxalla, gdzie Boxdel w ogóle o tym nie wiedział. Mamy go prosić o walkę, przepraszać go za to, że go wywołałem. No chciałem po prostu wiedzieć, czy ta walka jest, to go wywołałem. Ja jestem zły na Unboxalla. Mieliśmy kiedyś dobre stosunki. Na tyle dobre, że on mi zaproponował to prowadzenie Realcastu. Ja odmówiłem, a on po 2 tygodniach, czy tam po 3, Z jakimś innym gościem powiedział, że mi w ogóle nie można ufać.
Ogólnie to może w tej całej sytuacji chodziło Unboxallowi o zrobienie jakiegoś dymu, czy sprawdzenie potencjalnego zainteresowania jego walki z Wardęgą. I ta walka może być mega ciekawa, ale tylko jak Wardęga wygra teraz z Wojtkiem, bo jak znowu przegra, to wiecie, już będzie takie, że okej, trzeci raz wychodzi, no nic ciekawego, chyba że ten ich konflikt jakoś się podbuduje, ale to zobaczymy. A podsumowując całą tą sytuację, to myślę, że tutaj wyszło trochę niezrozumienie ze strony Unboxalla, o co tak naprawdę Wardęga ma do niego problem, bo mu nie chodziło o to, że finalnie Realcast nie był z nim prowadzony, tylko o te słowa, że nie można mu zaufać, co potem Tutaj na miejscu Unboxalla od razu bym się przyznał, że doszło do jakiejś kontuzji, a nie to jakoś ukrywał, czy przekładał przez jakieś niewyjaśnione dramy, czy coś takiego powiedział na tej konferencji.
Zamknij pizdę z grywu, ty.
A teraz na wyluzowanie tematu to muszę wam pokazać, co ostatnio znalazłem na Twitchu, bo czegoś takiego to w sumie jeszcze nigdy nie widziałem. Pewnie każdy z was kojarzy grę Simsy. To ostatnio na kanale Twitch o nazwie Germa985 chłopa zrobiony profesjonalne wielkie studio imitujące domek w Simsach.
Ej, fajne.
Zaznaczając różne opcje, decydują, co gość ma robić, czyli na przykład pójść do toalety, wykąpać się, czy coś zjeść.
Wczoraj to oglądałem, no, fajne.
Mega ciekawa sprawa, jak ja to nagrywałem, to stream oglądało blisko 100 tysięcy widzów, więc zainteresowanie tym nowym formatem jest dosyć spore. No i według mnie tak rewolucyjnie to wszystko wygląda. A teraz czas na nasz finałowy temat, bo w ostatnim vlogu Davida Dobrika gościnnie wystąpił MrBeast. Generalnie Jimmy jest ulubionym youtuberem młodszego brata Davida i MrBeast postanowił zaskoczyć młodego nowym iPhone'em i walizą z 10 tysiącami dolarów. Przez co brat Davida dosłownie się popłakał, ale tutaj macie z tego klip.
We also got you this shirt.
Whoa.
Isn't that sick?
I hope you really like it.
Oh.
Let's do a quiz. Since I'm giving you this shirt, what else would I typically give you?
Money?
Agreed. Here's $10,000 in
Ja pierdolę!
Bomby powiedział.
Are you kidding? On top of that, who is your favorite YouTuber?
You.
Correct answer. Here's a new iPhone as well. That was all I brought.
Toby, oh my God.
Ja jestem swoim ulubionym streamerem.
Are you okay?
O!
No,
Może
Spoko, Japcza subik dla ciebie.
Japcza subik dla ciebie!
To są jakieś dwie dyszki PST dostanę?
Dyszkę. <laughs> Mamy ograniczony budżet.
Dyszkę mogę zrobić max.
You want to say thank you to Mr. Beast?
I did.
Oh.
Alright, I'm gonna be honest. I've given people $1 million and had worse reactions.
Jimmy, I've never seen this in my life.
Yeah, honestly.
To piękna sprawa, MrBeast wciąż zaskakuje, ale to by było już na tyle z dzisiejszych newsów. Zostaw łapę w górę, jak dowiedziałeś albo dowiedziałaś się czegoś nowego.
Ty, no nic ciekawego nie było w sumie.
Przypominam oczywiście, że na moim
Nie, nie. Fajne, tylko że mi ten Mr. Beast zawsze jest fajny.
OnlyFans
A no, sadgę. Sadgę dla OnlyFansa.